Apel jest kierowany i był zainicjowany przez mieszkańców Sokółki. Szanowni Państwo, to mieszkańcy Sokółki do nas się zgłaszali i przychodzili, prosząc o to, żeby rozwiązać problem smrodu, który unosi się nad Sokółką z chwilą, kiedy są dowożone do karcz te odpady. Szanowni Państwo, w dniu wczorajszym zebraliśmy w ciągu jednego dnia 1000 mieszkańców złożyło podpisy pod apelem. Ja byłem w szoku, bo ludzie po prostu sami podchodzili, podpisywali się i chcą rozwiązania tego problemu. Dlatego za Państwa pośrednictwem ponownie apelujemy do Pani Burmistrz o to, żeby wypowiedziała tą umowę dzierżawy i do Pana Marszałka, żeby cofnął pozwolenie zintegrowane, na podstawie którego włożone są te śmieci. Niemożliwym jest wyegzekwowanie na dzień dzisiejszy mojej decyzji, dlatego że jej wykonanie zostało ustalone na miesiąc listopad. Na dzień dzisiejszy apelowanie do mnie po prostu jest śmieszne i kompromituje pana jako urzędnika państwowego w oczach mieszkańców. Ludzie się najzwyczajniej z tego śmieją, drogi panie marszałku.
To jest jakby sentencja pewnej kontroli dokonanej przez inspektora. W 2015 zarządzający unieszkodliwił na składowisku 86 965 megagramów odpadów, a to oznacza 86 tysięcy ton. Podczas gdy pojemność całego pola składowego jest, bo nie pamiętam, w którym to dokumencie jest szacowana na 500 tysięcy. Więc można powiedzieć, że 1/5 składowiska już nie ma. 1/5 od początku roku. Więc przy tym tempie zapełniania to jeszcze rok i nie będzie czego zapełnić. A planowane było przecież na kilkanaście lat przy przyjmowaniu śmieci w wysokości około 10 tysięcy ton miesięcznie.